Cześć, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Enslaved Odyssey to the West. I tak, ostatnio skończyliśmy na tym, że dotarliśmy do War Roomu, w którym prawdopodobnie, znaczy nie wiadomo, ale być może jeszcze jacyś ocalali się tam schronili, natomiast jest on zamknięty od środka, czyli tak jakby ktoś naprawdę tam był i go po prostu zabezpieczył przed wejściem mechów.
Hey, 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 where are you going?
If we remove the restrictors on the wind turbines, it will create a power surge. The electronic locks in the main hall will overload, shut down, be forced to reboot. While they're rebooting, I'll override them.
Yeah, but will that work?
Yes, follow me.
Dobra, czyli tak, musimy uruchomić jakieś źródło zasilania, które pomoże nam otworzyć te drzwi.
I need to get the power up to about 1,500 kilowatts. I hope the generators aren't damaged in the attack.
Ale nie wiem dokładnie jeszcze, o co chodzi. Na czym będzie to polegać, zaraz się przekonamy.
Yes, they're okay.
Ona tam coś hakuje po prostu, żeby nam otworzyć drzwi.
This is gonna work.
No i dobra, widzę tutaj, o, jakiś ogromny wiatrak. Jest wyłączony.
The big windmill. That's where we're going. The gates are protected by an electric current. You'll fry if you touch them. We need to find another way. We could cross the bridge underneath.
No dobra, chyba będzie trzeba uruchomić ten wielki wiatrak. Tylko tak, drzwi tutaj są, znaczy ta brama jest cała pod napięciem, nie możemy przejść sobie tak po prostu, trzeba będzie znaleźć gdzieś tu pod spodem przejście. Oczywiście to będzie troszeczkę chyba elementów zręcznościowych. Czyli to, co ta gra, to z czego ta gra właśnie słynie.
Looks like the walkway has been raised. There's a lever for controlling it there. You can reach it by climbing around.
Okej, dobra, my mamy się tam dostać po prostu, żeby jej umożliwić tam przejście. Tylko teraz tak, tam chyba jest jakiś drążek do złapania. Okej, czyli dobra, mamy już jakiś punkt zaczepienia. Tutaj w bok świecące elementy oczywiście pokazują nam, którędy się poruszać. Czyli wszystko to, co wiemy już od dawna. Zaraz będziemy... O, dawaj, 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 bo zaraz to pęknie chyba. Tak. Nie, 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 z powrotem. Dół, na dół. No i dobrze. Chyba tutaj... Tak, jesteśmy już tu.
Good job. Now use the lever and lower the walkway.
No pięknie. Mostek zrobiony, trip może przejść.
I don't understand. Why do the slavers do this, Monkey? What do Pyramid want?
Right now, let's just focus on getting you to your father.
Dawaj, dawaj, właź. Tutaj ją podrzucimy. Ja już widzę dla siebie tam miejsce, gdzie będziemy mogli się wspinać. Natomiast właśnie ją tutaj wyrzucimy.
Throw me up to that window.
Ona sobie pójdzie dalej.
I can make it to the top from there. You'll need to make your own way up.
Okej, spotkamy się na miejscu, tak jak zawsze. Chociaż nie, co ona tam nam... Może coś nam otworzy dalej, nie wiem, nie wiem. A, w ten sposób, okej. Czyli dobra. Tutaj jest wejście, nic trudnego. O, dawaj, dawaj, dawaj! No i fajnie. Jesteśmy prawie tutaj na miejscu. No dawaj, złaź, złaź, złaź. Dobra. Biegniemy dalej.
Just hold it together, Trip. We're gonna do this.
Thanks, Monkey.
No, relacje między tymi bohaterami widzę, że już się troszeczkę poprawiły. Monkey chyba już nie chce skręcić karku Trip za tą właśnie obrożę. Znaczy opaskę, obrożę. Opaskę na głowie. Okej, gdzie teraz? Jesteśmy... Aha, jesteśmy już tutaj.
Damn, more mechs. Well, at least they can't get through the gate.
They will be able to get through once we short the power.
Okay, just leave them to me.
Okej, dobrze, czyli tak, jeśli <laughs> uruchomimy ten wiatrak, wygląda na to, że całe to zabezpieczenie tutaj padnie. Oczywiście z tym zabezpieczeniem także tamte drzwi.
We need to open the sails and get it moving. Fast. I'll use the Dragonfly to show you what we need to do.
Ale jest też druga strona medalu. Mechy będą mogły się dostać tutaj do nas, czyli czekać będzie nas na pewno walka.
You should be able to climb up the back.
Okej, ta nam tu przeskanuje.
You'll have to pull down each sail to get it turning. Let's go.
No a tutaj taka, nie wiem, czy to można za logiczną zagadkę uznać, ale po prostu będziemy musieli każde te chyba, każde te śmigło całe, nie wiem, jak to się nazywa, kurczę. Po prostu będziemy musieli je uruchomić. Są trzy. Tak więc zaraz zobaczymy.
I'll stay here and control the brakes.
Dobra, aha, tutaj jest dla nas przejście. Ona tutaj na dole oczywiście zostaje. A my sobie będziemy pomału szukać wejścia na górę. Okej. Tu ładnie, wszystko pięknie. Jesteśmy chyba... Tak, chyba jesteśmy już na samej górze. Zaraz. O, tu jest życie.
No i dobra, jesteśmy na tym, no, na pierwszym tym jakby, nie wiem. Kurczę, jak to się nazywa? Mam to na końcu języka.
Good. But we need more power. Can you open the other sails? I can't access the other sails from the top.
Wow, tu się coś uruchomiło, zębatki. Aha, dobra, czyli tak.
You should be able to reach the others from that building.
Musimy teraz z innej strony po prostu, z innej strony się dostać na kolejną tą łopatkę, może to tak nazwę, łopatki no, tego wiatraka. Czyli tutaj tak. Wow, wow, zapomniałem, kurczę. To wszystko teraz może nas uszkodzić troszeczkę. Trzeba będzie uważać. O, dobra, między tymi. Czy tędy ja przejdę? Chyba tak, poczekajcie. Zaraz zobaczymy. Tak, tutaj jest przejście, okej.
I can stop the sails so you can jump on. Just tell me when.
Dobra, możemy teraz dzięki Trip zatrzymać sobie te łopatki. Zaraz zobaczę, tylko żebyśmy...
Stopping now.
Applying brakes.
O, o, o. O i fajnie. Chyba o to chodziło nawet. Zaraz zobaczę. Dobra, teraz to uruchomimy.
Releasing brakes.
No, dawaj, dawaj. Aha, kurczę. Zapomniałem zatrzymać tego. Dobrze, jeszcze raz, jeszcze raz. Będziemy pewnie robić to, co z tamtą. Po prostu zeskoczyć i naciągnąć ten cały, nie wiem. No. Nie wiem, co to kurde, żagiel, jak żagiel wygląda.
Locking brakes now.
Okej. O to chodziło właśnie. No, troszeczkę się zbiera tych robotów tam pod bramą. Będzie ciekawie, na pewno.
We'll need to do the last one too.
Został nam tylko jeden. Ha. Kurczę, czy tędy nie da rady jakoś inaczej zejść? Czy muszę za każdym razem tutaj przez te zębatki schodzić? Chyba tak. No, co jest, kurde. Nie, tędy też nie zejdę. Dobra, i lecimy tam, gdzie schodziliśmy cały czas.
No ile pamiętam, trzeba było chyba z tej strony na drugą stronę przeskoczyć. Bo na tamte puste całkowicie, te co nie jest ten żagiel naciągnięty, nie damy rady. Ale natomiast zaraz wam pokażę sztuczkę, o co tu chodzi.
Okay, move it.
Trzeba po prostu to ruszyć i tam zatrzymać po drugiej stronie. Stój, stój, stój.
Stop.
Okej, o właśnie o to chodziło. I teraz musimy po prostu przesunąć tam, gdzie nie ma tego żagla. Ten ostatnią naszą łopatkę. No co jest? Ruszyłem? Nie ruszyłem.
Start her up. Hold it there.
Stój, stój. Zatrzymałem? Chyba tak, okej. No właśnie, i teraz zobaczcie, możemy się na nią dostać. Pięknie. Czyli mamy już praktycznie robotę zrobioną.
Okay, go.
Teraz tylko, żebym tutaj... Zatrzymuj?
Stop it now.
No kurczę, znowu. Za późno, ale to nic. Jeszcze raz.
Okay, move it. Hit the brakes.
No i jesteśmy na górze, dobra.
Okay. We're all set. Be careful on your way down, Monkey.
Dobra, czyli wiatrek mamy <clears throat> z głowy. Wow, te zębatki coraz szybciej się kręcą. Żebym się nie wpieprzył. O, no teraz to nie widziałem, na ślepo to robiłem. Ale jakoś się udało, na szczęście. Dobra, tutaj też. I jesteśmy na dole. Dobra, teraz do Trip. Gdzie ona jest? Tutaj gdzieś była chyba, nie? Jest.
Okay. I'm gonna trigger the power surge. Get back to the gate. Ready for when those mechs come through.
Aha, dobra, ona nam chyba po prostu włączy, kiedy będziemy gotowi. To źródło całe, no i ta brama nam się otworzy. Kurczę, no nie zejdę tędy, ja pierdzielę. Dobra, idziemy tędy. Tędy też nie zejdę. Ja pierdzielę.
Okay, I'm all set.
Monkey, here comes the power surge. You ready?
Oh yeah. Do it.
No dobrze, dawać ich. Troszeczkę sobie potrenujemy na nich. Okej, co my mamy tu? Mamy trochę pocisków, chociaż zanim ja trafię nimi. To nie ma sensu, dawaj. Walka wręcz tutaj się kłania. Wow, wow. Oj, może być ciekawie. Co jest, kurczę. Tak, tamta nam niestety nie pomoże. O, ładnie, trzech zestunowaliśmy. Dawaj, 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 dawaj. Jest, jeden poszedł. No nie za ciekawie, nie za ciekawie. Ja pierdzielę. Okej, jeszcze te dwa. No co za kurcze kretyn. Skontrował mnie. No, jakoś się udało. Czy to wszystkie? Czy nie? Tak, wszystkie. Za dobrze by było. Jeszcze teraz te dwa grubasy tutaj przyszły. No, padaj. Kurczę, nie w tą stronę. Jest. Patrzcie, jaki zawzięty, no. Ja, następne lecą, no nie. Jeszcze tu jest ten stunujący. Ale dobrze by było go rozwalić najpierw. Wtedy tamte by były zestunowane na chwileczkę. Jest, chyba poszło, co? Nie. Albo to nie był ten robot. Co jest, kurczę? Aj, mało życia. Dawaj go, bo zaraz, kurczę, wezwie resztę. Aj, ja pierdzielę, no.
No, udało się chyba w ostatniej chwili. 4 sekundy tam zostały czy coś. To chyba będzie na tyle.
Okay, all clear. Let's move.
Dobra, trip już leci. I dobrze, wiecie co, może w tym miejscu
We need to get back to the war room door. I should be able to get it open when the system reboots.
sobie zakończymy ten odcinek, tak więc ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny już niedługo. Na razie, cześć!